Tak, tego młodego też. Mhm. I pamiętasz, diabeł zawsze wraca i sprawdza, czy jesteś zła. I pamiętasz, nigdy nie wiesz o Bogu. I pamiętasz, dobro nigdy nie wraca. Chodź tu, muszę chyba ci pomóc. Uważaj, diabeł, on robi to wszystko, co powiesz, dwa razy bardziej. Mocno. Czyli jak Bartek wróci, to będzie o ten inny dwa razy bardziej. Tak. Nie ufaj mu nigdy. Dobro nigdy nie wraca. Mhm, okej. Dobra. Gotowa. Muszę powiedzieć diabłowi. Diabeł zdrada. Chodź tu. O nie. Co tutaj przed chwilą się stało? Będziemy musieli pomóc.